Witajcie.
Przepraszam, widzowie.
Yumamis, co tam u ciebie?
Wie, co tam u ciebie, Jubani?
A, zmęczony po pracko.
No.
Mm.
No.
Kolacja zjedzona.
Ja też zjadłem. O Jezus Maria!
Teraz odpoczynek trochę.
To ważne.
Ja. Jest. O.
No, a ja zostałem ostatnio polubiony 5 dni temu dokładnie przez jednego futrzaka z mojego miasta.
Au. Nic.
I zamierzam napisać do niego.
O, dobra, wróciłem, Jezu.
Witaj, panie Simonie.
Jezu, witaj.
Przybyło mi się po bardzo długiej podróży.
A gdzie żeś ty był?
Bardzo daleko. Wszędzie i nigdzie.
Przyjdzie.
Czyli w kiblu i z powrotem.
<laughs>
Mm.
Nie, co ty, aż tak długo bym nie siedział w kiblu, jeszcze mnie nie pojebało.
A skąd ja mogę wiedzieć, Radyjko? Jezu kochany.
Nie no stary, nie pojebałoby mnie, żeby siedzieć prawie pół godziny na kiblu.
Niektórzy tak siedzą z telefonem.
No.
Wiesz co ci powiem?
Grałem sobie w Clash Royale'a.
Wskazałbym jedną personę, ale nie. Nie, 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 to by było za mocne już. Muszę odpuścić, muszę, jak to mój pan mówi od geografii, muszę ugryźć się w język.
Tylko... No, to najlepiej będzie.
Także tego nie.
Tak.
O,
Jak tam, co tam.
No nic.
Wszystko w porządku.
jak ma być? O.
A, nie mogę tego zrobić, a szkoda.
A jak ci się podobają te historie z tego, z AI?
Zaś.
Dobre są.
No i dobrze.
Kurwa, można by było książkę, kurwa, niedługo zrobić.
Skorupski kontuzjowany, o nie.
Wiesz, książkę jak książkę, ale chyba
Kurwa, ja myślałem, że Andras jest raczej bottomem, a nie topem, kurwa, a z tych historii wynika co innego.
można by... No, wiesz, Andras dokładnie jest Switchem tak jak ja. A że jest w relacji z Liskiem takiej, że Lisek jest bottomem, no to już jest inna sprawa, tak?
<laughs> Ej, a co najlepsze, on teraz zauważył, bo mu wysłałem dzisiaj zdjęcie mojego psiaka, bo chciałem go uchwycić, jak tak fajnie ząbki pokazuje. Bo on ma taki kurwa swój ja pierdolę, jak to wygląda, takie goofy, to ja pierdolę, nie? Nieważne, nie udało mi się tego uchwycić, ale mu wysłałem i napisał, o Jeziu, ale słodki, nie? I potem wysłał mi wiadomość, w której jest ta historia i napisał mi, zaraz przeczytam, nie? A mu takie napisałem, nie musisz się spieszyć. Tego nie odczytał, nie? Także nie, jest ciekawie.
Czekaj, co on wysłał dokładnie?
Ciekawie będzie.
<laughs> A to już jest, jak to się mówi, tajemnica państwowa.
No.
Tego nie wolno zdradzać. <laughs>
Dobra. W sumie napiszę mu temu futrzykowi dzień dobry, co tam u ciebie słychać.
Gratek, jak powiedziałeś, że chodzisz do psychologa, to ci kurwa tego nie będę już pokazywać. Pierdolę. Bo będziesz musiał sobie, po tym co bym ci wysłał, chłopie, byś musiał sobie następną brać kolejkę załatwiać u tego, nie? Psychologa. Następna wizyta by była i po cholerę tracić pieniądze na jakiegoś miernotę, który by gówno ci w sumie dał, bo kinu i tak się nie...
Ale ja mam ostatnio już z nim spotkanie w przyszłym tygodniu. Bo ja przecież kończę ten.
O właśnie, dlatego ja ci nie będę specjalnie, stary, dokładać więcej uciążliwości, dlatego mówię, nie będę tego robić, bo jako...
Tak, Radyjko.
<laughs> Joamis, nie wkurwiaj mnie, proszę cię, to było zdjęcie bezpośrednio z tych Not Safe for Work i tak, że to się nie dopatrzyło pewnych nieścisłości i to jakby, ale nie, poczekaj.
Ja? Wiesz, to zdjęcie akurat to było jeszcze, kuźwa, jak jockstropy były. No to sorry bardzo.
Dobra, tak, to jedno, tak, ale to z tym kinem to trochę inna sprawa.
Dobra. Chuj. Mua. Ach.
Nie wiem, nie dostałem tego zdjęcia, no to...
O kurwa, czekaj, bo ja to mam dalej tutaj.
W ogóle.
Czekaj, ja ci
Znaczy, wiem, o które kino ci chodzi.
Lumi?
To
Ale to było takie, że ty zdążyłeś sobie to zasłonić w miarę możliwe.
Lumi?
Tego nie było aż tak widać.
nie było widać knota, dobrze.
Ciekawe to widzowie słyszałem, wiecie o tym?
Knot to jest stary w świeczce.
Ja chcę nic mówić, ale mam streama. Więc nic mówić.
Sorki.
<laughs> Ale to
O kurwa, o kurwa, o kurwa. O Jezu, dobra, nie. Poczekajcie.
plus tak samo mam do tego zapis, więc miłego słuchania. Samych siebie.